Sztolnia mega, krótka, ale panowie, tam wszystko kurwa było.
Siema wszystkim.
Opony, płoty leżą.
Powróciliśmy do Bielawy
Kochanowskie jaskinie.
Strasznie.
Jaskinia z filarami. Tam azbest, opony od traktorów, wszystko.
na kolejne podejście.
No właśnie, te z filarami chcieliśmy zrobić.
Tomix będzie podchodził, bo ostatnio nie wszedł.
No to tam to są jaskinie Kochanowskie.
Ostatnio, no.
Tu jest Daniel,
A to ładnie.
Tak, to są ciasne.
Nie.
to jest Andrzej, a tu Tomix, a tam Alban.
I tam normalnie wchodzą.
Ale mówicie o tych koło, tam sztolnia uranowa jest w Rudnikach chyba.
O, tu jest Alban. No ja jestem Andrzej H.
Tam w okolicy, tak?
I będziemy wchodzić.
Kawałeczek dalej.
Tak, to jest dalej.
Próba.
No.
Pod czeską granicą.
Piękna jest. Na zdjęciach wygląda genialnie.
Tak. I stamtąd normalnie jak wejdziesz do filarami,
Widać tam, o. Tu, tam
Tam jest dziura.
masz korytarze.
jest dziura, tam będziemy wchodzić.
Pierwsze 100 metrów normalnie byś się przycisnął, później możesz stanąć.
Także
Są korytarze, rozchodzą się. Po prawej ze 100 metrów byś wszedł, po lewej może troszeczkę do
meldujemy się w następnej części ze środka,
I to i tak dużo jest.
obrotu, nie? To jest dużo, naprawdę.
bo wejście może być różne.
I ogólnie tam można wejść, jest odcinek na wprost i my go nazywamy takim
Także pozdrawiamy z tego miejsca.
Weryfikacyjny.
weryfikacyjnym. Jeżeli go nie przejdziesz, to wiemy, gdzie nie dojdziesz, gdzie po prostu normalnie bez bicia piany mówisz, tam nie wchodzę, chłopaki już mnie trzymają.
Do następnej części zapraszam. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, jak będziemy wchodzić. Tomix oczywiście
I się wycofujemy.
Ale wiecie, to tak naprawdę jest wiele takich sztolni.
nagrał swój materiał,
Ja na przykład poczułem tutaj, że nie wejdę. Po prostu nie wiem dlaczego nie wejdę.
a ja swój. Na razie, trzymajcie się.
Myślałem, że to barki, bo rzeczywiście jak się wsunąłem,
Siema.